Miejscowi. Biografie Żydów kieleckich.
To było ich miejsce na ziemi. Zanim przyszła zagłada, nazywali to miasto swoim. Kielczanki i Kielczanie pochodzenia żydowskiego. Kim byli, jakie mieli plany i marzenia, gdzie pracowali, do jakich szkół chodzili i gdzie odpoczywali. Które miejsca w Kielcach są z nimi szczególnie związane. Być może mijamy je codziennie, nie znając ich historii.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj po raz kolejny, żeby opowiedzieć o jednej z wybitniejszych postaci literackich pochodzącej z Kielc, o pani Jadwidze Maurer. Jest z nami pani Małgorzata Kowalewska i pan Jerzy Daniel,
Dzień dobry.
Dobry.
który naszą wędrówkę rozpoczniemy, czy opowieść przed Pałacykiem Zielińskiego, Domu Środowisk Twórczych, w którym w 2003 roku odbyła się prezentacja jedynej wydanej w Polsce książki pani Jadwigi Maurer, a wydawcą i całym motorem tego przedsięwzięcia i pobytu w Kielcach był pan redaktor Jerzy Daniel. Jak do tego doszło? Proszę powiedzieć, że ta książka ukazała się w Kielcach.
O profesor Jadwidze Maurer wiedziałem od dawna, ale jakoś nasze ścieżki nie miały okazji się przeciąć. Otrzymałem list od pani profesor, która po latach wydania mojego reportażu historycznego Żyd w zielonym kapeluszu o pogromie Żydów w Kielcach napisała mi kilka parę ciepłych słów na temat książki, że coś jej tam, ta rzecz jej przybliżyła jej rodzinne miasto. No i zaczęła się wymiana korespondencji i telefonów. W 2000 roku to chyba pani Jadwiga Maurer sporo musiała wydać na połączenia z Kielcami. I w pewnym momencie mówi, że wybiera się do Kielc. No świetnie. To ja mówię, to ja cię powitam twoją książką. Tylko mi przyślij, z czego ona ma być złożona, zbudowana. I dostałem wszelkie materiały, które byłyby niezbędne, żeby ta rzecz się ukazała. Ukazała się pod tytułem Sobowtóry. Na książkę składają się Dwie książki, które pani profesor wydała w Londynie. Liga Ocalałych, to był rok 71, dostała nagrodę londyńskich Wiadomości za najlepszą pozycję autorstwa emigracyjnego pisarza polskiego. I druga, którą mamy tutaj przed sobą, Podróż na wybrzeże Dalmacji. Ale także w tym wydawnictwie Sobowtóry są rzeczy, które były publikowane u Giedroycia w paryskiej Kulturze, a także między innymi w Tygodniku Powszechnym. Co to są za rzeczy? Są to opowiadania. Profesor bardzo wystrzegała się, żeby nie mówić o tych tekstach jako że są to teksty autobiograficzne, chociaż ona tam cały czas w tych tekstach jest.
To może wróćmy do początku. Jadwiga Maurer urodziła się w Kielcach.
W roku 1932.
Czy to taka kielczanka z dziada pradziada?
Nie. Właściwie pierwsze pokolenie, ponieważ jej rodzice byli spoza Kielc. Ojciec pochodził z takiej miejscowości Skole pod Lwowem, matka z Chrzanowa. Nie wiemy, w jaki sposób los sprawił, że ci dwoje spotkali się w Kielcach. Pani profesor, kiedy była między innymi w Kielcach, była dość powściągliwa w opisywaniu losów swoich rodziców, także nie wiadomo, jakie przypadki sprawiły, że się tutaj spotkali.
Ale to była taka żydowska inteligencka rodzina w Kielcach, jedna z niewielu, bo oboje rodzice mieli wykształcenie uniwersyteckie. Jakkolwiek nie byli chyba rodziną taką religijną bardzo.
W jakimś stopniu przestrzegali nakazów swojej religii, bo się jej nie wyrzekli. Ale na pewno nie byli ludźmi, do których by przystawało określenie no, konserwatywnych. W dużym stopniu byli zasymilowani, ale pan ojciec Graubach, nie powiedzieliśmy jeszcze ich nazwiska rodziców i pańskiego nazwiska pani profesor, był działaczem gminy żydowskiej i nawet ich córka Jadwiga później napisze, że został w niepoważnym wieku 35 lat członkiem zarządu gminy żydowskiej w Kielcach. Ale był to dom o jakichś tradycjach patriotycznych. Śpiewano piosenki legionowe, i inne piosenki, które są właściwie bardziej przynależne do kultury polskiej, narodowej nawet.
Pan Graubart był <clears throat> nauczycielem języka hebrajskiego w żydowskim gimnazjum.
Zimnowodziny.
Tak, i był też opiekunem takiego dwutygodnika pisma wydawanego przez żydowską młodzież od 1921 roku.
Omelejn.
Tak. I które ukazało się na 5 lat przed małym przeglądem Janusza Korczaka, więc to była też wyjątkowa postać, która za
Znaczy obydwoje rodziców, oprócz tego, że byli nauczycielami, to coś tam próbowali mierzyć się z piórem. Pan Graubach jakieś takie działania redakcyjno-dziennikarskie. Matka nawet podobno dostała jakąś nagrodę literacką. Także dom był no, dość otwarty i no, sprzyjał chyba rozwojowi dziecka, które niestety bardzo niewiele zapamiętało ze swojego najwcześniejszego dzieciństwa, bo w wieku 7 lat opuścili.
przyczyną była wybuch wojny.
Tak. Zaraz, zaraz po wrześniu wyruszyli z Kielc.
Skąd się bierze w tej historii żydowski Kazimierz? Czy oni tam trafili zaraz po wybuchu wojny?
Nie. Kazimierz się bierze w roku 43, kiedy jest już po oczyszczeniu żydowskiej dzielnicy w Krakowie z Żydów, już po getcie żydowskim. A jak się tam dostali? No to jedna z niepewności.
którą chyba skrywała pani profesor, bo ja mówię, no dobra, no ale Jadwiga, powiedz na Boga, jak wyście się tam dostali. No bo tak, opowiadasz, jedziecie na wschód i nagle nie wiem, gdzie dojeżdżacie, kiedy wracacie, opowiadasz, że tam w różnych miejscach i potem mówisz, uciekliśmy do Krakowa. Ja mówię, od kogo, przed kim i dlaczego. No, mamy tutaj biograficzną lukę, ale widocznie tak sobie pani profesor życzyła, żeby tak zostało. Zamieszkali w jakiejś wielkiej kamienicy pożydowskiej. No bo jaka mogła być na Kazimierzu? No i tam już występują jako, na aryjskich papierach, występują jako grabowscy i Jadwiga każdego dnia się boi, czy nie zostanie rozpoznana. Każdego dnia się boi i modli się po swojemu z koleżanką katoliczką, odwiedza kościoły krakowskie na Kazimierzu. Jest pod wrażeniem architektury i ciągłego strachu. Kiedy dowiadują się, że Żegota organizująca pobyt Żydów na Węgrzech przygotowuje kolejny transport, znaleźli się w tym transporcie i miało się okazać, że to jest ostatni transport Żegoty, rok 44. Dojechali na Słowację i w miejscowości Preszow zatrzymali się, już dalej nie podróżowali, bo Niemcy wkroczyli na Węgry. Już droga została zamknięta. W Preszowie Jadwiga ukrywała się w klasztorze. Rodzice znaleźli jakieś inne miejsce pobytu. I Jadwiga cały czas, nauczona przez rodziców, przez dom, jak się ma zachowywać, ciągle żyje w tej niepewności, czy nie zostanie rozpoznana.
Czy te lęki, obawy jakoś w literaturze zostały ukazane przez panią Jadwigę Maurer?
Tak, jedno z opowiadań Traktuję o pobycie w Preszowie i między innymi wtedy już Jadwiga wtedy ma już lat ile? 12, 13. Już zaczyna trochę rozumieć świat, w którym się znalazła i bardzo przeżywa, jak gdzieś z krajem łąki wiodła linia kolejowa, która wiozła Żydów do obozu.
Węgierskich Żydów do Auschwitz.
I zostało Jadwidze wspomnienie na całe życie. Głęboka trauma, dlaczego ja ocalałam. Mówi o tym jako o cudzie ocalenia i który był dla niej też źródłem, nie ukrywa tego, nawet cierpienia, że dlaczego ja nie jestem z nimi po tamtej stronie. Po Preszowie trafili do Krakowa, na Kazimierz. To już powiedzieliśmy.
To już jest po wojnie, tak? Mówimy teraz o okresie powojennym.
Nie. No jeszcze za czasów okupacji są na Kazimierzu, bo jak było to powiedziane, Jadwiga żyje w ciągłej obawie, niepewności, że zostanie rozpoznana. Jeszcze są Niemcy. Na pewno były rozważania. Jadwiga przypominała, co dalej. Co dalej? Znaleźli się w Polsce, w Gdańsku. Ojciec tak delikatnie dawała do zrozumienia, jak gdyby na początku zaakceptował porządki, które nastały w Polsce, no bo został pracownikiem pisma Robotnik Morski, które było pismem PPS-u.
Przyniosłeś tu do studia <clears throat> legitymację wystawioną na nazwisko Grabowski Wojciech. Jest pracownikiem w charakterze naczelnego redaktora tygodnika Robotnik Morski.
Długo są w Gdańsku?
Bardzo szybko, to Jadwiga bardzo wyraźnie pisze i opowiadała. Bardzo szybko ojciec zrozumiał, że to nie jest ta Polska, o którą mu chodziło. I w 1946 roku zdecydowali się na emigrację do Niemiec, do Monachium. Ja pytam, 46 rok kiedy? Okazało się, że to jest po pogromie. Ja się pytam, a czy pogrom miał coś tutaj wspólnego? Nie, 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 to obawa przed komunistami.
Czyli po wojnie nie, ani na chwilę nie byli w Kielcach.
Nie byli w Kielcach. Po raz pierwszy pani profesor przyjechała na promocję książki. Książka, może słowo o książce. Wszystkie opowiadania są głęboko autobiograficzne, chociaż autorka mówi tak, że prawda, która jest tam zawarta, to jest prawda literacka. Nie jest to prawda prawdziwa. To są jej słowa. I bardzo, a bardzo nie chciała, broniła się przed tym, żeby traktować to jako autobiografię, bo do autobiografii jako sposobu wypowiadania, jako sposobu wypowiedzi, no, była bardzo podejrzliwie się odnosiła, mówiąc, a pamięć to jest w ogóle coś takiego, co jest bardzo zwodnicze i tak dalej. Obydwie książki wydane w Londynie zawierały opowiadania bez ładu i składu. Co chcę przez to powiedzieć? Nie było tam uporządkowania chronologicznego. To znaczy bohaterka, narratorka występuje w różnych sytuacjach i w różnym wieku. Natomiast ja dopuściłem się, redagując tą książkę, zabiegu takiego, że ta książka nabiera cech powieści, co zresztą mogę się tutaj posłużyć opinią księdza profesora Obirka, z którym wymieniłem listy.
O.
Ale wtedy jeszcze księdza.
No tak, ksiądz opuścił kościół.
Tak. I książka nabiera cech powieści, bo to są rozdziały ułożone chronologicznie, od małej dziewczynki do Ameryki.
Zostało też no, zauważone w niektórych recenzjach.
A to jest opowiadanie Antyojczyzna. Czy ono odnosi się do tych pierwszych lat pobytu w Monachium, kiedy już jest nastoletnią dziewczynką, uczennicą niemieckiego gimnazjum? Tak, chyba niemieckiego, bo chyba hebrajskiego nie było.
Nie. To wszystko to było, że chodziła, no to do gimnazjum chodziła bardzo krótko, jak byli w Gdańsku. Chwilę. Bo w ogóle pojawili się, w Gdańsku pojawiła się Jadwiga tylko z ojcem. Matka została w Krakowie, potem się jakoś wszyscy pozbierali. Szkoły Jadwigi w Monachium, no to oczywiście były szkoły niemieckie. Matura, studia i doktorat, który obroniła w 28 roku.
W 58, tak?
To po 28 latach od urodzenia
W 28 roku życia.
życia, tak.
Rozumiem.
A jaki kierunek studiów ona wybrała? Na jakie studia się zdecydowała?
Slawistyczne. O swoich studiach mówi tak, że poszłam na te studia dziwne trochę z przekory, bo ci wszyscy koledzy, którzy snuli się po Monachium jak zjawy, bo to ocaleńcy jak zjawy, którzy dźwigali na barkach no, cud ocalenia. Jadwiga chętnie używa tego określenia cud ocalenia, który wcale nie przynosił im szczęścia. Wybierali zawody praktyczne. No, jakiś tam inżynier, ktoś tam, ktoś tam, no bo trzeba było do przodu patrzeć, porządkować codzienność, życie i w ogóle. No, na coś takiego absolutnie egzotycznego i to jeszcze na niemieckim uniwersytecie pisze o polskim doktorat o polskim czasie zaprzeszłym. To w sumie dość osobliwe. Ale po jakimś czasie, jak już będzie w Ameryce, a w Ameryce znalazła się za sprawą męża Warrena Maurera,
Amerykanina, tak?
Amerykanina, który miał, pisze, stypendium i był pracownikiem wywiadu. Tyle o nim wiemy.
No tyle chciała pani profesor powiedzieć o swoim mężu. I wyjechali do Stanów, to było w końcu lat 50. Zaczyna się kariera uniwersytecka pani profesor. I tam trochę odchodzi od tego językoznawstwa słowiańskiego, przybliża się do literatury polskiej. Wchodzi w świat, no, między innymi Żeromskiego, o którym bardzo ładnie pisze, że Kielce to jest miasto Stefana Żeromskiego. Bardzo ładnie wspomina różne obrazki, a to park, Biruty, katedra. Zupełnie jakby to widziała i zapamiętała jako dziecko.
A ja zapytam jeszcze, przepraszam, kiedy się rozpoczęła ta jej przygoda z pisarstwem?
I
Bo czy to było jeszcze przed studiami, czy już w trakcie tej kariery uniwersyteckiej?
pisanie zaczęło się dość, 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 dość późno. No nie wiem, czy za późno, ale późno. To nie było tak, że gimnazjalistka, czy gimnazjalistce, czy studentce już tam coś w sercu grało i sięgała po pióro i jakieś próby poczynania literackie zapisała na swoim koncie. O swoim pisarstwie mówi tak. Przecież ja nie chodziłam do polskiej szkoły. Ja zaczęłam pisać ku mojemu zaskoczeniu. Nie mogli się nadziwić moi rodzice, że ja piszę po polsku. Po polsku piszę, chodzi oczywiście o literaturę, że piszę po polsku. A w ogóle, no, jestem jak gdyby rozdarta pomiędzy trzema tożsamościami. Polki, Żydówki i Amerykanki. I mówi, i w każdej z tych ról czuję się bardzo dobrze. Drukowała w Polsce może dwa opowiadania większe, bo wszystko, większość to książki wydawane przez Instytut Wiadomości w Londynie. No, u Giedroycia w Kulturze. No, Takie koleje losu. Wiele zamieszania wywołała książka Jadwigi Maurer Z Matki Obcej.
Z jakiego powodu?
Z powodu, no proszę przeczytać podtytuł książki.
Z matki obcej szkice o powiązaniach Mickiewicza ze światem Żydów.
A ten świat Żydów miał być z matki obcej, to są słowa odnoszące się do matki Mickiewicza. Profesor Jadwiga Maurer, korzystając, i to jest wskazywane jako spora wada, korzystając z różnych źródeł, ale nie podając tych źródeł, stara się wskazać, że matka Adama Mickiewicza była frankistką, czyli kim? Wyznawcą Jakuba Franka z połowy XVIII wieku, przez swoich wyznawców nazywanego Mesjaszem, który miał się za antytalmudystę. Miał bogate życie, które można znaleźć w niezwykłej książce Olgi Tokarczuk, Księgi Jakubowe.
Niezwykłe życie miała Jadwiga Maurer. Bardzo ci zazdrościmy, że miałeś ten honor i zaszczyt i możliwość spotkania Jadwigę Maurer. Mam nadzieję, że jej spuścizna literacka i nie tylko, i naukowa będzie przedmiotem dalszych badań i wydawców. Tymczasem już podziękujemy za spotkanie dzisiejsze, licząc być może na kolejne. Z nami był redaktor Jerzy Daniel, wydawca książki Jadwigi Maurer Sobowtóry i Małgorzata Kowalewska. Dziękuję, Andrzej Białek.
Dziękuję.
Dziękuję.
Podcast Biografie Żydów Kieleckich powstał z inicjatywy Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego dzięki finansowaniu z Fundacji Róży Luksemburg.